Wystawa Spór o odbudowę dotyczy debat wokół odbudowy stolicy po 1945 roku. Kiedy Warszawa została zniszczona w czasie II wojny światowej, to tragiczne zdarzenie zostało wykorzystane do tego, żeby zaproponować jej nowy projekt.
Wystawa prezentuje wszystkie strony debaty, jakie wzięły udział w planowej dyskusji o odbudowie Warszawy w 1945 roku. Z jednej strony są to architekci moderniści, którzy pragną budować miasto w myśl zupełnie nowej wizji urbanistycznej. Z drugiej strony architekci konserwatorzy, którzy pragną zachować pomniki narodowej kultury dla świadectwa wielkości i przeszłości Warszawy.
Pomysłem na wystawę jest zaprojektowanie drugiego życia budynku, takiego przekształcenia wnętrza za pomocą zdejmowania warstw, żeby stworzyć przestrzeń ekspozycyjną, a jednocześnie odtworzyć czy zachować pewną atmosferę budynku.
To, co było dla nas ważne przy konstruowaniu tej wystawy, to próba kompleksowego potraktowania zjawiska odbudowy, prezentacji wszystkich postaw za i przeciw oraz próba ukorzenienia historii odbudowy w historii planowania i myśli urbanistycznej całego XX wieku.
Mam nadzieję, że będzie to wystawa przydatna do lepszego używania tego miasta, do zrozumienia jego specyfiki, do odkrycia prawdziwej twarzy Warszawy, która być może właśnie mieści się gdzieś na styku architektury historycznej i nowych, modernistycznych założeń urbanistycznych.